Nie mogę o tym nie opowiedzieć. To jest silniejsze ode mnie. No nie jest to mądre posunięcie, ale czy człowiek robi tylko mądre rzeczy w życiu i nie tylko? No nie. No długo się biłem z myślami, czy mówić o tym, ale dostałem od myśli łomot i powiem. Nie wińcie mnie, to myśli mnie zmusiły. Otóż pewien hinduski lekarz, czyli medyk z Indii, Manoj Mitkal, je placki, by oczyścić organizm, duszę i ciało za jednym zamachem. Jakie to placki? Pewnie chcielibyście poznać przepis. To krowie placki, jeśli wiecie, co mam na myśli. Da? Doktor Mitkal twierdzi, że jeśli jemy krowie placuszki, nasze ciało i umysł stają się czyste. Nasza dusza staje się czysta, czysta, twierdzi. No, <laughs> brudne stają się tylko ręce, jeśli jemy rękami, albo sztućce, jeśli spożywamy sztućcami. Pochwalę się tutaj na marginesie, słowo sztućce napisałem poprawnie za pierwszym razem. Nie było łatwo. Wracając do meritum sedna. By potrawa polecana przez hinduskiego doktora, owe, owe krowie placki, łatwiej weszła, to nie wiem, no, no trzeba sobie wyobrazić, że to pizza po wiejsku. Tylko nie kładźmy na nią ananasa, bo się Włosi obrażą, prawda? Lekarze w Indiach ostrzegają, że nie ma dowodów naukowych potwierdzających korzyści ze spożywania krowego łajna, no ale why not? Dowodów nie ma, ale przesranki, yy, przesłanki są. Przesłanki są, bo doktor Mitkal ciało i duszę ma czystą. Co do umysłu, no tu idzie polemizować. W każdym razie, kochani, nie jedzcie tego sami w domu, nawet jak to będzie refundowane przez N F Z i, i rekomendowane przez pana Mejzę.